Ej, Noirak, co ty robisz?
Ej, co?
No.
Noirak!
Ej, Szymek, skąd masz łuk?
Wiedzę pochłaniam.
<laughs> O się coś...
Ja tutaj najmądrzejszy jestem.
Ej, ja nie mam żadnego łuku, coś ci się wydaje, rybka chyba.
Masz łuk? Ej.
Nie, nie mam.
200 IQ dostaję.
Ale coś ty faktycznie tak książkami tutaj zaczął czytać.
No i tak.
Ale słuchajcie, witam was oczywiście w kolejnym odcinku z Party Parade i słuchajcie, czas zacząć tutaj.
Hejka!
Cześć.
A może wybierzemy sobie custom party, co? Że każdy z nas będzie mógł wybrać sobie, powiedzmy ile, 27 przez 4, to ile to daje?
O, dobra.
Ej, to nadal leci!
Ej, bo to się nie chce zacząć.
9 to przez 3, nie wiem, jakieś 7.
Wiedza mnie pochłania.
Dobra, ja wyłączę serwer i włączę jeszcze raz, zobaczymy. <laughs>
27 podzielić na 4. No dobra, po 7 weźmy, to będzie 28.
Dobra, no to będziemy po 7, no. Żeby każdy 7 jakichś swoich minigierek dawał. Tylko nie można powtarzać. Jakby nie możesz powtarzać swoich, czyli nie możesz dać dwa razy w to samo.
To... No. No, bo będzie... To będzie 20, no.
Czyli każdy wybiera z nas po 7 minigierek.
No.
I jakby my możemy między sobą powtarzać jakieś, czyli możemy na przykład zabrać, że każdy zabiera jedną tą samą minigierkę.
O nie, dalej mu się książki rzuca.
Tylko, ale sprawdźmy, czy działa to chociaż.
Ja, dalej książki.
O, dobra, więc w takim
O.
O.
razie wybierzmy sobie kolor. <laughs> Zaraz się to powinno skończyć.
Nie.
O nie. Dobra, więc w takim razie słuchajcie, najwyżej... <laughs> O nie, czy...
No o co chodzi?
Ej, bo ja nie wiem, jak się te gry nazywają, które lubię.
Musisz...
Ja też nie wiem.
No ja wiem właśnie jak się moje, ja wiem jak się nazywają. Moje na pewno jest Base Builder, to na pewno dodaję.
Ja już ubrałem.
Co to jest base? A, dobra.
Parkura dodałeś? O ja. Dobra, ale jak ktoś doda Bed Wars, to go zabiję oficjalnie, nie?
O, ja też chcę parkura.
Gdzie są Bedwarsy?
Więc nie!
<laughs> Pomarańczowy.
Sobie żartujesz chyba.
A tu są. Nie, dobrze, nie będę.
Dobra, ja zabiorę Crafta na pewno, bo to jest spoko. O nie, Monster Puncher, tego na pewno nie.
O, ja chcę to, to super.
O, Chicken Shooting, to jest moja trzecia gra.
A ja chcę to.
Dobra, ile tutaj jeszcze, ile wybrałeś już Noirak?
O, to jest
Ja mam
Dwa.
spoko.
dwie.
Nie wiem.
King of the Hill na pewno trzeba wybrać.
O nie, ja tego nie lubię. No czemu to mi tak lata w kółko?
<laughs> Dobra, ja zabiorę jeszcze TNT Run, chyba zabrałem
Ja już nie chcę tyle.
Bed Wars!
5 już. Ty to kliknął?
Ja nie chcę być taki.
Nie, ja to wyrzucam z tej gry. Tutaj to można wyrzucić. Wyrzuciłem. Nie będzie dodawane Bed Wars. Dobra,
Nie.
Ja już nie wiem, bo mam 4.
jeszcze zabiorę to i ostatnie.
Ej, nie bierzcie tego Master Cook, bo...
Nie no, ktoś to zabrał? Nie, chyba nie. Dobra, ja już zrobiłem wszystkie.
Nie, chyba nie.
Czy każdy już zrobił na 7?
Dobra, wybieram. Co? Nie, nie, ja nie wiem.
Chyba tak, nie wiem.
Nie wiem, ile tutaj z miarę tego jest.
Nie wiem. Dobra, kliknę to.
Jest...
Dobra.
Wydaje mi się, że sporo chyba jest. Najwyżej dodam jeszcze takie dwa na szybko, czyli powiedzmy, że to będzie...
<laughs>
Arrow Catcher, dobra, catcher. <laughs> Dobra, dodajmy to start.
Arrow Catcher, no.
Dobra.
Dobra, i zobaczę w takim razie.
O!
O, od razu chickeny.
Kurczaczki.
Oczywiście zostawcie tutaj łapkę w górę.
O nie!
Już, ale już przynajmniej stary nie ten. Już przynajmniej ci książeczki nie wlatują.
Ja wiem.
Jest, są plusy dodatnie.
Ej, bo mi zabierają kurczaczki. No nie no.
Ej, bo ja nic nie widzę.
I plusy ujemne.
Szymek. No i Maja.
Dobra, ale co ja ci zabieram kurczaki? O, <laughs> myślałem,
Ała, no!
Ja tu chciałam obiad zrobić.
stary, że nie zdążysz złapać, sorry.
Ale wy jesteście.
Ale tak chciałem ci przed tym zrobić. Gdzie one teraz będą latać?
<laughs> Czemu teraz strzelasz do nas?
Nie!
Ej.
O nie, gdzie one? Ja ich w ogóle nie mogę znaleźć, no.
Ja też nie.
Gdzie one latają?
Ej, bo ja mam jeden.
Kompletnie teraz ich nie...
Głupie kurczaki. No jak to ty pierwsza byłaś?
No, ja byłem teraz pierwszy.
No jak to nie trafiłeś?
<laughs>
O co chodzi?
To ja teraz... Ej, no co teraz się dzieje?
No Maja!
Co?
Ja cię, no każdy... Możecie mi zostawić czerwone w spokoju, to są moje.
Zostawcie moje kurczaki.
Ej, bo ja mam 3. Dlaczego jestem najgorsza?
8.
A, bo ja nie strzelam w biedne zwierzęta, wiecie wy co?
Zostaw, jak to kurczaku nie wziąłeś tego pocisku na siebie?
Proszę, jest nareszcie!
Dlaczego strzelacie w biedne
Nie!
Jeden punkt dla
Nie,
zwierzęta?
mnie!
taj, do mnie strzelacie od razu.
O, i wybraliśmy 26, więc byliśmy blisko tego, co chcieliśmy wybrać.
A, no.
No.
Więc jest spoko, 25 nam zostało.
Jednak ktoś nie umie liczyć. Czytajcie ja.
Aha, bo to jest to, ja myślałem, że to jest to, że trzeba się rzucać strzałami.
I to jest koks, ja to wybrałam.
Więc ja myślałem...
Ja to wybrałam ziom.
No to będziemy mieli to więcej niż jeden raz, więc to jest spoko w sumie.
Ja też to wybrałam.
Coś to jest.
To jest spoko w takim razie, jak to będzie tak wyglądać.
O nie, rybka poleciała tam, gdzie ja chciałem.
Ale brzydki ten zielony mój. Nie podoba mi się.
No to nie jest... Szkoda, że nie jest taki jaśniutki jak ta obramówka.
Okej, tutaj trzeba uważać przede wszystkim.
No.
O nie! Uuu, jak ja przeżyłem, ja nie mam pojęcia.
Nie wiem, ale blisko byłem.
Ale ja byłem stary idealnie na tym zielonym takim ciemniejszym.
Ja!
Więc ja nie mam pojęcia, jak ja dobrze wylądowałem.
O, wow.
Jak ja mam skakać, jak tu już nie ma nic?
O, rybka tutaj już z...
Ej, pierwsza odpadła.
Tak?
Jestem nubem.
Serio?
No.
Widzisz, tak się to jest w swoich minigierkach. Musisz być się dobrym, a...
Maja.
Dobra, no i tak, zostaliśmy tutaj. So we meet again in the grand final. He, to są jedyne słowa, jakie umiem po angielsku. Dobra.
Wow.
Jeszcze zostało tutaj. O nie, jestem za blisko. Nie, stary, to nie ma szans.
Haha.
Nie ma szans.
Czekaj.
Nie.
Dawaj.
A, jak to?
Jest!
Przecież
A już przodem.
Jest! Jest!
czemu tak nie skakałeś?
Druga minigierka. Dobra, teraz ja to wybrałem.
O nie.
O nie.
Haha. Więc to bardzo dobrze. Dobra, szybko jeszcze tutaj.
Dobra, dzisiaj to ja wygrywam.
Tak, mówisz?
Czemu?
O, chyba tak, bo ostatnim razem mi się tam poknociło.
Zobaczymy.
O nie, nie to.
No nie!
Nie! Bo ja zrobiłem furtkę!
Haha!
Ja zrobiłem furtkę,
3-0! O!
Kto to wybrał?
stary.
Serio ktoś wybrał Just Relax? Czy to... Nie, może to po prostu dodaje do
To
Nie, samo chyba
gierki.
samo jest chyba.
daje, po paru rundach chyba, samemu.
To chyba dodaje.
Maja, dawaj tańczymy.
No, więc wybraliśmy 25 i...
Ja nie mogę, znowu nic nie wygram.
Bośmy wybrali same Just Relax i odcinek same ten, jazda.
O, i wszyscy wygrali.
Dobra. <laughs> Dobra, zobaczę w takim razie.
O.
Teraz, to ja wybrałem na samym końcu, jak mówiliśmy, że jeszcze wybiorę jeden na wszelki wypadek.
Dobra, ja nie sięgam do
Ała, no!
Więc tutaj, o!
strzału.
Znowu na mnie! Co za hamuwa!
Właśnie jak powiedziałeś ała, to też spowodowało widzom ała.
No znowu ty, ała!
<laughs>
No wywalaj rybka do wody. No i Maja! Nie, nie gram z wami, elo.
Ej, no stary, ale przecież nikt się nie fokusował nawet na ciebie, przynajmniej ja nie.
Nie.
Tylko na mnie strzeliście.
Ale ja nie strzelałem do ciebie w
3
Nieprawda.
ogóle.
strzały, 3 od was.
Jak to? Ale Szymek ma jedno życie, to strzelaliśmy do zwierzęta.
Ale stary, przecież ja strzelałem cały czas do rybki teraz akurat.
To one po prostu...
Pa.
Widzisz, stary, ja też teraz zostałem. A Maja, nikt Mai nie zestrzelił. Ja ci teraz muszę dodać do teamu, stary, bo wyszedłeś.
Maja mnie dwa razy strzeliła.
No ale popatrz, że Maja teraz w ogóle ma.
Nie, rybka mnie dwa razy strzeliła, bo nikt nikogo innego nie żółty.
A ty w jakim kolorze byłeś? W yellow ty byłeś.
Maja, rybka do mnie dwa razy strzeliła i jeszcze mówię, nie chciała, ona chciała. I Maja jeszcze sobie dobiła.
No ale popatrz, one teraz nagle sobie przypomniały, jak się strzela do siebie.
No teraz, no. Kurwa.
<laughs> Dobra, ja nie, jednak chyba nie wiedzą, jak strzela do siebie, bo też nie potrafią trafić.
<laughs> Jak się strzela do siebie? No ja!
Ja, no dalej, Maja O, jest, dobra.
To ja się boję, ziom.
Jeszcze się cofnęła idealnie na strzałę. Dobra, rybka, dajesz. No
No nie.
No jak to?
co? Rybka, jak tutaj paraolimpiadę mamy dosłownie. Co się tutaj dzieje?
Ja nie mogę, strzelcie w końcu do siebie, no.
Ja... Matko, paraolimpiada
No jak
Ja.
totalna.
to nie gram w tą grę?
Oj, to taka ostra.
Nie lubię tego.
Ja cię, co się tutaj dzieje?
Nie, nie.
No nie!
Dobra.
To nie jest Fame MMA, tylko to jest patola MMA i taka patola. No nie.
Ja, i to taka gruba patola.
Co się tutaj dzieje? To jest totala... No nie,
No nie.
Nie, no nie gadaj.
ja cię...
Nie.
Nie, no
Tak samo jakby kobietę puścić za kółko, to samo.
Ja.
Ja cię, co się tutaj dzieje?
Ja.
Matko, weź Maja, dobra, nawet ty możesz już O, bardzo dobrze.
Dobrze.
Maja, gratulacje.
Wreszcie.
Maja, a ja cię lubię.
Dziękuję, dziękuję.
Gratulacje pierwszego miejsca na
Wyeliminowałam kogoś,
Ja.
paraolimpiadzie.
wygrała.
Dobra.
Stało.
Dziękuję.
Dobra, czyli tu jest redstone'ik, dobra. Ej, nie trafiłem w nikogo, lol, wyrzuciliście mnie w ostatnim momencie.
Ej, padło.
Papa, rybka.
Dobrze. Super.
<laughs> I teraz Noirak powinien tak skorzystać i w ostatnim momencie nas zestrzelić.
Też mogę być.
A.
Maja, jak tego nie wygra.
Nie, nie we mnie.
No wiem, wiem, strzelałem w Maję.
Weź.
No i spadliśmy, stary.
Dawaj, Maja.
Ja nie mogę. Co za
O nie, no i
Cudownie, Maja.
gnój z tej Mai!
odpa. <laughs> No ale...
Co za gnój!
Ale co, no?
Maja, lecz się!
Na co?
Na głowę.
Czego bijecie? Maja.
No nie, i tyle.
Ja nie
Maja i to.
No, czy
mogę, jak on jest...
O nie! Maja, za tobą, plecy!
ja też mam chyba z Zeza.
Zabij ją. Zabij ją.
Nie, weź się.
Tak, strzał jej w głowę.
Ja, serio?
Maja!
Strzał jej w głowę.
Matko, ja w ogóle nie widzę tutaj, co się dzieje.
Za tobą, za tobą.
Ja nie wiem.
Jak jest za tobą, za nimi, skoro biegają w kółko?
<laughs>
Nie, był akurat za nimi, za plecami. Zabij ją.
No nie, no nie trafiłem.
Dobrze, Maja. Dobrze.
No zostaw, no znowu to jest paraolimpiada kolejna, no.
Zabij ją.
Nie. Nie!
Dobrze.
Jest, dobra, o to chodzi w tej
Taki wielki.
Nie ma miejsca.
grze. Nie ma miejsca tutaj na jakieś przegrywy. <laughs> Dobra, ale... Co?
No i rak idź.
Jak to się stało? Czy to jest...
Wiedział.
A bo to jest to! Ja myślałem, że to jest TNT Run! Ja cię kręcę, to jest spliff! Ja... Co ja zrobiłem? Ja biegnę przed siebie i się dziwię, że nagle rybka mi rozwaliła.
Co?
Ej, rybka, ty wszystkich wyeliminowałaś w ogóle chyba?
O, wygrała. Nie, nie, Maja chyba nie.
Fart.
Chyba tak, nie wiem.
O nie, nie wiem.
To chyba ja na pewno jedno wybrałem takie, więc...
Ja też nie.
Ja też jedno.
O, to trzy będziemy... Nie, czy ty, rybka, ty to wybrałaś?
Dwa, dwa. Ja nie.
A.
Myślałem, że ty też, to by była już masakra. 3 razy w takie coś, no to 3 razy Szymek wygrywa. <laughs> Dobra, zobaczymy. Co ty mi rzuciła? <gasps> Ona mi exploda rzuciła!
Nie no, co ty?
Dobra.
No i raz!
Wywalaj, Maja. Tam jest twoje
Dobra, ja
No nie no,
miejsce.
musiałem rybkę wyrzucić, bo miałem z tej strony bardzo...
fokus.
O nie!
A ci zrobiłam?
Ej, mnie coś zablokowało!
Dobrze, Noirak, jestem z ciebie taka dumna.
Dobra, no i rak, pierwszy punkt, gratulacje, dobrze, o to chodzi.
Dzięki.
Dobra. O, znowu to.
O, znowu to.
O, ja to wybrałem też.
Dobra.
Ja też.
Ja też to wybrałam.
Chyba.
O nie, ja tego akurat nie wybierałem na pewno, więc będziemy mieli to 3 razy najwyżej, ale dobra, bo w końcu sobie wybieramy. Nie bierzemy jakichś Bedwarsów przynajmniej, chociaż rybka chciała nas strollować.
Ja próbuję kogoś tutaj porobić.
Pojawiłam się na tym czymś rybki.
Żeby cię zaraz ktoś nie porobił, stary.
Ej. O, Szymek!
No właśnie o tym mówiłem, stary.
Ja widziałem, byłem ciekaw, kto pierwszy doleci.
No ja już, nie, ja nie widziałem ciebie, więc byłem pewny, że jestem pierwszy. Więc ja tak sądziłem, że w to miejsce możesz akurat polecieć, więc to dobrze się składa, stary. Dobra, tutaj Maja ma trochę, ale ja tutaj jeszcze zrobię tak.
B.
Oj!
O.
Oj, to już było widać, że tam rybka, bo wskakiwały naraz w jedno pole.
Ale nie,
O.
Ej, co się stało?
ja po prostu nie trafiłam w ogóle.
Okej. Ona tutaj, ja sobie dam chwilę, żeby móc sobie gdzieś doskoczyć. Dobra. Tutaj jesteśmy bezpieczni.
Co tutaj się dzieje?
Wiesz, ej,
Ale
Maja, wygrywa.
zbagowałam.
Znowu paraolimpiada.
jest mało terenu tutaj. Nie, teraz akurat jest Koks Olimpiada, stary.
Nie.
I Maja teraz umiera.
Dawaj, Maja.
Dobra, na chillu.
Nieprawda.
Nie ma miejsca. A, jeszcze teraz umiera.
A Szymek też mamy.
Teraz umrze.
Nie. Nie umarł. Nie umarła.
Ej, coś jest! Co to? Co?
Ej, co to było?
Co? Czemu ty wylądowałaś przy mnie w ogóle?
Dobrze, mam to
Nie wiem.
O nie, no i payload znowu. Dobra, siostąd Maja.
Jaki ja jestem? Zielony.
A bo ty nigdy zielonym chyba nie byłaś w ogóle.
Co?
No właśnie ja pierwszy raz.
Dobra.
Nie, to jest w ogóle hamuwa gra. Kto to wybrał? Chyba ja. <laughs> Dobra.
A nie, ja to też wybrałam, bo nie wiedziałam, co to jest w ogóle.
A nie, ja chyba to wybrałem jednak. Nie, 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 ja tego nie wybierałem jednak.
No Maje!
Ja to wybrałam, bo nie wiedziałam, co to za gra.
Ja, ale ten punch jest...
To była dziwna nazwa.
Nie, nigdy tego puncha chyba takiego dużego nie było w tej grze.
Ja, no Irek nie.
Ej, weźcie go zepchnijcie.
Tak. No wywalaj!
No, w ostatnim momencie. Dobra, rybka, tam Maja poleciała.
To jest Mai.
Co?
No co? Czemu do mnie strzelasz?
<laughs> Ten jak tutaj.
Ja w ogóle tego nie mam. O, o wilku mowa.
Ja nie wiem.
Ja, no to trochę, to jest teraz paraolimpiada. O nie, o nie. Tylko nie Maja. No i jest w ostatnim momencie. Ja, tylko nie rybka teraz. O dobra, no i to może wygrać, ale... Nie rybka! Nie rybka!
Boże, to jest jakaś parodia.
Okej. Jest, jest, jest!
Nie.
Jest! Już wyczekałem tylko na to tempo, dobra.
O nie.
Parkurek.
O, to moje.
Ja cię, ktoś się na moje dostał też, to...
Ej, spadłam z niego.
No, ja widziałem. O ty! No i rybce dajesz wygrać, no.
No i... Nie, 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 nie dałem jej wygrać, stary.
Nie, co za typ.
Jest, jest, jest!
Nie.
Na górze parkuru ja.
Brawo, co za...
Co za...
O, znowu spliff, trzeba o tym pamiętać, że to nie jest TNT Run.
Snowirect, Focus, nie gram w to.
<laughs>
No, jaki fokus.
Nagle jeden fokus tylko na Noirak, o nie, dobra, ajdź. Ja cię, rybka to wygrywa. O,
No wiesz, no.
Dobra.
nie no, kto to wybrał w ogóle?
No ja to nie umiem na tę grę.
Ja cię. O ja, ale chyba odskoczyłem od tego w ostatnim momencie. Dobra. To jest patologia totalna. Ja ci, gdzie ty teraz poleciałeś? Ale to serio w tym miejscu?
Co?
Ja.
Ej, czemu?
Ja i przeciął to przez rybkę w ogóle, nie? <laughs> Co się dzieje? To jest paraolimpiada totalna.
Ja.
Gdzie jest w ogóle? Znowu w tym samym miejscu?
No, wywalaj!
Nie.
O nie, nie trafiłem w ogóle.
Dzięki, Szymek.
Co? Ja z tego... Oj, Maja nie żyje.
Przepraszam, Maja.
O nie! Jak ty to zrobiłeś? Dobra, no jak dajesz, wygrywasz to. Dajesz, dajesz. Za tobą, szybko!
No, co za...
O nie, teraz będzie celować na ciebie. Oj, dobrze, na środku, za tobą, za tobą!
Dobra, najpierw musi trafić.
Szybko! Jest! Dobrze, Noirak, o to chodzi.
Elo.
Dobrze, 15 gier.
Ryba do wody.
Dobra, wulkan, w końcu ja to wybrałem, więc mam nadzieję, że tutaj będzie spoko.
A mnie palisz, widzisz?
No ja czemu?
Fokus na mnie, nie! My się lubimy, ziom.
Ta, od kiedy?
Dobra, ja tutaj trzeba szybko...
No wiadomo. Od zawsze.
Ty na mnie fokusa ostatnio robiłaś ciągle.
Nieprawda.
Nie wcale.
O nie!
Jesteś żółty i cię widać.
Dobra. Ej, czy spadłaś serio? Jak? Co? Przecież ona już była na krawędzi!
Maja, jestem dumna, zabij go, proszę.
Ja cię, Noirak, wygrywasz to, dawaj.
Nie, Maja, wygrywasz.
Nie. O, ej, ale
Nie, ale
Boże, Maja, jestem z ciebie taka dumna.
cofnęło cię w ogóle, cofnęło cię w ogóle, Noirak, bo u mnie już byłeś stary w tym.
farciara. Wiem, widziałem.
O nie, i standardowo fokus tutaj. Co tam się dzieje? Ale go, jak...
Nie.
Dobra.
Przepchaj do niej. Szybko, szybko. A, widzę, taktik.
A nie, to taktyka najgorsza na świecie, co się stało tutaj? No i teraz tutaj. Uważaj, po twojej lewej. Dobra. Okej.
Ja się boję, że będziesz za mną.
Za rybką.
Dobra, zobaczymy. Ja cię jak mogłem tak wcześniej zginąć w tej minigierce.
To tak jak ja wtedy, pamiętasz?
Jaka masakra. Dobra, uważaj, stary.
Ej.
Ja wiem, widzę.
One się coraz szybciej tutaj stawiają.
O nie.
No jeszcze.
Maja, proszę cię.
Co? Serio rybka? Ja. Bo po prawej szybko jeszcze Neurach przekażesz i... Oj tak, o to chodzi.
Maja, uważaj.
Za tobą!
Maja, plecy. Plecy, Maja!
Wow.
Oj, uważaj stary, teraz tutaj.
Wiem, widzę.
Maja, znowu plecy.
Ja cię... Dobra, tam jeszcze obok
Nie, oj.
Ale to wystrzeliłeś na mnie?
Mai. Tutaj masz, stary, tego ważnego jest. Okej, za tobą jest stary jeszcze totalnie. Totalnie za tobą. Uważaj, żebyś czasami nie wpadł do przodu teraz. Okej. Dobra, tutaj trzeba teraz... Patrz, jak tam Maja ma w ogóle mało teren rozwalony. Jak ona chyba chce mieć więcej.
Nie.
Oj!
Ha.
Ale tamten ją zabił już.
Ale no, dobra, lecimy dalej. Co teraz jest? Reach the top first, znowu parkurek.
To nie.
Dobra. Co się w ogóle dzieje?
Ej!
Czemu nagle? Co, może ja sobie zabiorę jakiś róg, w którym... O, ktoś mi dał lewitację.
Szymek?
O nie. No i to już ktoś przejdzie na pewno.
No nie.
Ja.
No i rach, ta. Już wiedziałem, bo my tutaj dostaliśmy lewitację i spadliśmy potem, więc trochę nam to zajęło.
O.
Dobra. Okej. No i ktoś mnie zrzucił znowu.
<laughs> Ja przez przypadek spadłem, przepraszam. Bo akurat strzeliłem
Dobra.
Przepraszam.
tego samego potworka co ty.
Przepraszam.
No nie, jest ja! <laughs> A chciałem mówić.
Co? Ja 9 miałem, co?
No, widziałem, właśnie myślałem, że ty wygrałeś, stary, tak szczerze. Bo zrobiłem ostatni strzał, ale chyba mi się to po prostu opóźniło trochę.
No co to jest?
To jest, że TNT wybucha.
Spadł TNT.
Fajne to jest.
Ej, kto spadnie, tak?
Tak, no tylko to na razie ma teraz słabą moc. Dokładnie. Ale się sfokusowała i ona do tego ma Revivala. No nie. Dobra, dajcie, ciśnijcie ją, bo ona wykorzystała Reviva. O nie, Neuracht! Uważaj!
Co się stało?
O, rybka. Co? Rybka, ale ty masz fuksa.
Widzisz?
O, teraz już chyba...
No nie,
Nie.
Nie, ale byłaś wyżej jeszcze, ja...
spadłem.
Fartem była wyżej, to fartem wygrała.
Ja cię, jaka
Nie, to skill.
Farciara.
farciara.
To był skill.
Ta.
Dobra, szybko w indikatorzy. Ale się sfokusowało na mnie teraz dwóch.
Bardzo nie lubię tej gry, bo każdy mi zabiera te głupie jajka.
Co ty się... Ej, ten vindicator! Ej, to jest fokusiarz jakiś głupi.
To był mój.
Jak się sfokusował w ogóle?
Na mnie też się fokusuje.
Ej, mój mnie
Fokusiarze głupi,
O.
zepchnął.
nie gramy z nimi więcej.
Ja cię Ej, jak... Właśnie mój też mnie wepchnął, ja się dziwię, o co chodzi.
Gratuluję. Jak mnie mój zaczął wpychać.
Mój też mnie zepchnął, ja właśnie się zastanawiam, mówię, wytycy.
No i raz!
<laughs> Wytycy.
Maja, nie chcę znowu do twojej dziury.
Nie.
Okej.
No co za... Weź wyeliminuj rybkę.
No nie!
<laughs>
Niech do wody wraca.
Już mnie nie ma.
Dobrze.
Spadłam sekundę potem.
Właśnie, i nie ma już, stary.
Maja, wierzę w ciebie.
Dobra, na chillu.
Na chillu.
Dobra.
Maja!
Nie tu?
Byś tam wpadła.
Paraolimpiada?
Jak paraolimpiada, jak ja w nią trafiam cały czas, stary, prawie.
<laughs> Nie cały czas, nie cały czas.
Jasne.
Czuję się ślepa.
No, trochę tak. No co się dzieje?
Nie.
Jak ona to robi?
Ej, to nie jest gra, żeby bawić się wieżo zwierza.
Ja.
Maja, wejdź w niego. Wtedy nie strzeli.
Ej, nie wchodź w niego.
No ta, przecież tam już...
No Maja, uważaj, dziura! Uważaj!
Co?
Ja cię, jakim
Ale fart.
Jak to zrobiła?
cudem.
To był taki fart.
Matko, jakim ona cudem to wygrywa ciągle, nie?
O nie, najgorsza gierka.
O nie.
Ryba weź.
Jeszcze totalnie jakby chciałem po coś... Ej, kogoś trafiłem, ale nie odbił się w ogóle. Więc coś mega dziwnego.
No i rak.
To masz jakiś problem, Maja?
Ej, jak tutaj tak...
Tak.
Ej, nigdy tak się szybko nie wchodził. Aha, bo ona ma jeszcze jump boosta w ogóle. Weźcie rybkę się fokusujcie. Bo ona mnie zawsze tutaj...
No gdzie mnie spychasz?
Ja mam najmniej prawie.
No i co z tego? <laughs> To nie znaczy, że ten. Okej, dobra. Ej, Noirak ma najwięcej punktów w ogóle?
Odejdź!
No dlatego go spycham.
Ale tylko fartem, weźcie zepchnijcie Szymka!
Ja cię...
No co za typia?
107... Noirak, Noirak nie!
Nie!
Totalnie nie może on tego wygrać.
No jak to jedną grę wygrałem?
Totalnie ja to muszę wygrać.
O nie, już wygrał.
No nie.
No.
Ja cię...
I tak ma być.
Głupia gra.
Dobra, znowu to.
O, znowu.
O nie.
Dobra, nie, to jest teraz z tymi.
O nie, to są te. To jest wszystko takie podobne.
Bardzo nie lubię tej gry.
No, ale o to chodzi właśnie w tych, że one są podobne. Dobra.
Tylko ja rzucam tylko pod siebie, nigdzie indziej.
Co?
Ej!
Ja! Nie wiem, co
Ja, no i
Maja, wygraj.
się tam stało.
rak nie, no i rak.
Źle rzuciłem po prostu. Ale miałem taktykę tutaj. Ja cię. Czekałem tylko... Ja, dobra.
Maja!
No i teraz proszę, jakaś seria wygranych teraz się tworzy.
No, ale to wiesz, pojedyncze.
O, super gra!
O nie, i teraz będzie fokus.
No nie! Dobra, ja stąd uciekam. Tak.
Maja są...
Bo tutaj paraolimpiada zaraz będzie. Z jednej strony. No i jak ona odskakuje od tego? Co to jest w ogóle? Nie, ja nie mogę odpaść jako pierwszy. Nie, zostaw mnie, zostaw, zostaw. Ja cię kręcę. Weź, bo Maja znowu będzie miała 3 życia. Popatrz, o co chodzi.
No właśnie.
Ja wiem, widzę. No co, dobra, ej, Maję spychamy, chodźcie, wszyscy na Maję.
Dobra, już jej raz zleciała.
Ej! No to jest
O, co?
A rybka w ogóle biega dookoła i...
fokus!
Naprawdę.
Jelo.
Ła, no Maję, no mówię Maję.
Dobra.
No nie!
Ale mam zeza.
Dobra, tutaj rybka chciała we mnie trafić.
Nie ma, ja nie strzeliłam, mam jedno życie.
We, to jest fokus, ja z wami więcej nie gram.
Ja i jak mi się zacięła w ogóle!
Nie gram z wami więcej.
I w trakcie biegu.
Akurat piłam potkę na ten, na...
Okej. No jest win, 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 win. 5 gier.
O.
Zostało 5 gier. O, jeszcze Just Relax doszedł.
O, znowu?
A, relaks.
W końcu jakieś punkty.
Dobra.
Co za relaks.
Zobaczymy, zobaczymy, jaki tutaj będzie wyniczek.
Ile mieliśmy? 25 gier, tak?
Tak.
26.
No to nie 26.
26, 26, bo po pierwszej gierze od razu się wyświetliło, że 25 zostało. Dobra, wszyscy wygrali.
O, everyone.
Just relax, odpocznijcie.
Znowu to?
No, ale to jest teraz TNT. No nie, nie, rybka! Ja cię kręcę!
Ale ja byłam, to był na numerach.
Ja cię.
Maja się fokusuje na mnie.
No bo ty się na mnie fokusujesz.
Dobrze, zepnij ją.
Ja cię kręcę, o co chodzi?
Ja czuję się, jakbym miała jakiegoś speeda w ręce.
O, dobra, dwójeczka w końcu.
Maja, dlaczego jesteśmy w to takie słabe?
Nie wiem, oni się fokusują.
Kto się fokusuje?
No ja nie wiem.
Ej, bo my chyba...
O nie.
Dobrze.
No.
On ma
O nie, odejdź stąd! Nie, czemu mnie to wypchnęło?
<laughs>
To za farciarz głupi.
Nie.
Tak, to się robi. O nie,
To
Znowu to?
znowu to?
za... No.
No okej.
Ja cię, jakie rzeczy.
Ciekawe, kto wygra.
Nie no, ja tego nie wybrałem właśnie.
Ej, bo najraz się fokusuje.
Nie fokusuję się.
Wcale.
Okej. <laughs> Myślałem, że ktoś spadnie w sumie po tym, ale trudno. Jak nikt nie spadł, to trudno.
No nie, dlaczego?
No bo ty mnie chciałeś zepchnąć. No i teraz Szymek chce mnie zepchnąć.
No ale nie zepchnęła. A ty mnie zepchnęła.
No bo została tylko, ja zostałem tylko ja i ty.
Naprawdę? Ej, to gdzie jest Maja?
Ty i ty. No ona spadła.
Szymek, wygraj, to proszę.
O nie, no widzisz.
Widzę, jak fokusujesz się na
Dobrze.
Ale idealnie wleciałem w
rybkę jedną.
Oko za oko, ja też chcę
ten, dobra. Tak,
Co to jest?
wlecieć.
nie, ktoś to wybrał naprawdę. Ja cię.
Kto to wybrał?
<laughs> Na pewno.
Ej, ja nie mam strzał.
No! Ryby, ryby, ryba ma więcej, ryba to wygra.
Ej, wywalić ją, no.
Nie, no Maja miała teraz, ja.
O, Maja. Co za skręt, Maja.
O, i Capture the Hill.
No, gdzie na mnie?
No bo ty to ostatni raz wygrałeś.
No bo stałeś obok mnie, typie.
Ja cię.
Maja, pomagam ci wejść, nie widzisz?
No i <laughs> widzę.
Ja ci sobie też rzuciłem ten efekt, ja.
Widzę.
Najlepiej chyba slownessa tutaj.
No tak, ale rzuciłem blindness i rzuciłem sobie.
<laughs> To chyba nie to. No Maję wywalić. Maję. Maja nie może wygrać.
Czemu nie może? Może sobie wygrywać ile chce.
Czemu nie mogę?
No właśnie.
Nie może.
To wolny kraj.
Czemu?
Nie możecie wygrać.
Okej.
Nie! Czemu ja 57 tylko?
Spoko, mam 90.
O nie. O nie, Maja na górze.
Szybka, szybka, szybka.
Ja 198, co?
Weźcie się na niego!
Nie, Maja, 198 do 200!
Wejść. Co?
Co? Co? Co? No nie, no to jest w ogóle oszustwo teraz, ja cię.
Ej, koniec, dobra.
Dobra, 13 wygranych.
Ja, ale w spocie.
Ale masakra. I coś za dużo nam w ogóle, Szymika w ogóle jakimś cudem coś źle policzyło nam wszystko, totalnie.
Nie wiem.
Nie wiem, dobra, ale no mi się jeszcze mikrofon na drugą stronę wywalił, dobra, no.
Ej, mam jedną książkę już, dobrze.
O, koksowo, dobra, mam nadzieję, że wam się podobało w takim razie, jeśli chcecie więcej, to oczywiście zostawcie łapkę w górę.
Muszę przyznać, że dzisiaj było trochę śmiesznie.
Głupia gra.
Fajnie było dzisiaj, no ale słuchajcie, w takim razie pamiętajcie koniecznie, że jeszcze dzisiaj będzie jeden filmik, no i do zobaczenia w nim i w kolejnym
Nie, nieprawda, była głupia.
Pa, pa!
odcinku. Cześć, <laughs> cześć.